Miał złamać nową granicę w triatlonie. Został złapany na dopingu. Thomas Rodriguez, czyli gość, który niedawno w Teksasie kosmicznie pobiegł, został złapany na dopingu. Polska sztafeta mieszana juniorów z brązowym medalem podczas Mistrzostw Europy. Pierwszy taki sukces w historii polskiego triathlonu. Mam wrażenie z tych ostatnich kilku lat, że jest jakieś światełko w tunelu i idzie to trochę w lepszym kierunku. No odbył się Ironman Frankfurt, to były Mistrzostwa Europy. Komentatorzy mówili, kilka osób mi też mówiło, które były na miejscu, że on żygał kilka razy na tej trasie. Dzień dobry ludziska. Lecimy z tri komentarzem od czwartego do osiemnastego sierpnia. Musicie docenić, bo jestem chory. Mam nadzieję, że za dużo tutaj wam kaszlał nie będę. Dodatkowo mnie coś tutaj kark boli. Jeśli będę kaszlał, to postaramy się to wyciąć, jakoś to zrobić po ludzku. W każdym razie, ten kaszelek, o którym wam mówiłem ostatnio, że myślałem, że to jest jakiś kaszel przedstartowy, przed tym pełnym i tak dalej, no okazał się nie takim zwykłym kaszelkiem, tylko po zawodach się to zaczęło rozkręcać coraz bardziej, coraz bardziej. Na urlopie teraz już mnie dowaliło totalnie. No trzyma mnie już, jutro będą trzy tygodnie. No i okazuje się, że to jest krztusiec, którego jest jakaś epidemia w tej chwili, jak mi dziesiątki z was napisały na Insta. No mamy już antybiotyk, czeka mnie teraz jakieś tam leczenie i tak dalej. Nieważne. Lecimy po kolei z tekstami, sporo ich ciekawych mam. Greatman Kórnik. Jakby o swoim debiucie i tak dalej opowiadał nie będę, bo ten film niedługo będzie, no to sobie obejrzycie co, gdzie, jak przebiegło, co tam się nie udało, ale chciałem opowiedzieć o samych zawodach. Łącznie na zawodach było ponad tysiąc osób. Bardzo udane moim zdaniem dziesięciolecie, bardzo udane pierwsza połówka i pierwszy pełny. Chciałem wymienić tutaj kilka osób. Na pełnym wygrał mój kolega z teamu Andrzej Brzeziński z czasem dziewięć zero dwa. Naprawdę sztos wyglądał ten wynik. Wśród kobiet wygrała Anna Wieczorek z czasem jedenaście czterdzieści trzy. Na połówce wygrał Mateusz Gajewski z czasem cztery zero pięć. Wśród dziewczyn Agnieszka Kropiewnicka cztery czterdzieści osiem. Na jednej czwartej Piotr Lubczyński wygrał z czasem jeden pięćdziesiąt dziewięć i na socialach widziałem, że się cieszył, że złamał wreszcie dwie godziny. A na jednej ósmej wygrał Karol Janicki i warto tutaj wspomnieć o Maćku Bodnarze, który po dwóch latach wrócił do startowania. Zrobił super czas roweru, trzydzieści minut pięćdziesiąt osiem. Minimalnie przegrał z Karolem, ale widzę, że już trenuje, więcej startów gdzieś tam w tym sezonie jeszcze na pewno planuje. Wśród kobiet na jednej ósmej wygrała Alicja Chrzanowska. Same zawody moim zdaniem przebiegły fajnie, meta wyglądała pięknie, było kolorowo, mega trafiliśmy z pogodą. Troszkę tam się zrobiło jakoś duszno w jednym momencie, ale nie było źle. Naprawdę uważam, że to jest duży sukces organizatorów. No i większość z nas się bardzo dobrze bawiła, poza oczywiście jakimiś drobnymi problemami, które się często zdarzają. No tam akurat było tak, że w, jak my byliśmy na rowerze, oni mieli przez jakąś chwilę gęsto bardzo w strefie zmian.
Gęsty, że węża nie wbijesz. Tomek, lej wodę i dawaj bosak.
Trzeba rozrobić na rzadko.
Gdzieś tam w okolicach jednej ósmej i tak dalej. No i niektórzy pisali, że jakby to im mocno zepsuło te zawody. No ja się staram skupiać na tych pozytywach i tych pozytywów było zdecydowanie więcej. Wyczekujcie, no z tego co widzę po komentarzach i po tym co piszecie na priv, sporo osób czeka rzeczywiście na ten film, więc wyczekujcie. Jesteśmy na końcówce montażu. Wy to oglądacie, to myślę, że już lada moment się to pojawi. Sergiusz Sobczyk, jeden z najlepszych polskich age grouperów, który się zakwalifikował w tym roku na Hawaje. Mówiłem o tym jakiś czas temu, nie chciał brać slota, ostatecznie go wziął. Wypuścił serię skarpetek, takich dedykowanych, Sergio Aloha, z ładnymi kolorkami, z ładnym napisem jakiegoś dobrego producenta i wypuścił je w kontekście takim, że potrzebuje jakiegoś wsparcia finansowego oczywiście na te Hawaje, jak większość z nas, a nie chciał robić jakiejś takiej zbiórki czy Patronite'a i tak dalej, bo nie czuł się z tym dobrze, a chciał dać takie value od siebie. Ja sobie tych skarpetek kilka par zamówiłem, nawet jedne mam w tej chwili na sobie. Chciałem wam polecić. Sergiusz jest mega, no jak już zresztą tutaj wielokrotnie padało, jest mega dobrym age grouperem, mega fajne ma przesłanie i dla zawodników ze swojego teamu i z innych. Wiele przemyśleń na social mediach pisze wartościowych i o procesie treningowym, i wniosków o, nie wiem, dopingu czy innych tematach takich nośnych, które przez ostatnie lata się przewinęły. Także y, trzymam za niego kciuki na tych Hawajach. Trzymam kciuki za serię tych skarpetek, żeby to rzeczywiście w realizacji czy w pokryciu kosztów tego wyjazdu częściowo pomogło. No i tą wzmianką tutaj też chciałem mu pomóc. Was zachęcam. Myślę, że fajna pamiątka, raz, że możemy mu pomóc, dwa, jest jakaś taka identyfikacja, mamy fajny gadżecik. To jest zresztą, wydaje mi się, bardzo fajny motyw i sugestia dla innych osób, które chciałyby w przyszłości coś takiego robić, że dobra, organizujcie zbiórkę, taki czy inny cel, doliczcie tam jakąś swoją marżę, ale rzeczywiście dajcie nam jako swoim obserwującym czy fanom jakieś value w zamian, to wtedy prawdopodobnie będzie łatwiej i nikt złego słowa o czymś takim nie powie. Powodzenia, Sergiusz, lecimy dalej. No i właśnie, doping. Miał złamać nową granicę w triatlonie. Został złapany na dopingu. Thomas Rodriguez, czyli gość, który niedawno w Teksasie kosmicznie pobiegł, tam zrobił wtedy czas siedem czterdzieści dwa, wyprzedził na bieganiu Lange, które to bieganie ma najlepsze możliwe. No okazuje się, że został złapany na dopingu. On oczywiście tam super pobiegł, w międzyczasie Challenge Roth się z nim założyło, że jeśli złamie dwa trzydzieści na bieganiu, to dostanie jakąś tam nagrodę finansową, ja nie wiem, czy to padło jaka. Na tydzień przed zawodami, być może on już wiedział to, co zaraz powiem, ale na tydzień przed powiedział, że z jakichś powodów osobistych nie przyjedzie jednak do tego Roth. No i teraz na początku sierpnia Międzynarodowa Agencja tam dopi- Antydopingowa poinformowała, że w próbkach zebranych w kwietniu po Teksasie wykryto klomifen. No klomifen jest chyba jedna z tych substancji, którą u Roberta też wykryto, jeśli dobrze pamiętam. W każdym razie Rodriguez zakwestionował, zażądał otwarcia próbki, przebadania tego jeszcze raz, sprawdzenia próbki B. Oczywiście próbka B wykazała to samo, no i go zawieszono. On później wydał oświadczenie, że on jest jakby czysty, że jego paszport biologiczny zawsze był czysty, że jego zdaniem to było gdzieś tam z jakichś kurczaków, czy jajek, czy coś tam. Ja nie wiem, jaka tutaj jest prawda. No jedno wiem, że no najczęściej jednak te międzynarodowe organizacje antydopingowe się w tych tematach nie mylą, co nam pokazały ostatnie przypadki z tych ostatnich kilku lat. No smutne to jest bardzo, no bo źle stawia nas jako sport. Zresztą Skipper gdzieś tam na socialach, no on ma taki cięty język.
Zamknij mu te Mordę, dłużej tego nie zniosę już!
I Skipper się na socialach wypowiedział, że on jest kolejnym złapanym i tak dalej, i tak dalej. A być może jest wielu innych, których po prostu jeszcze nie złapano ze względu na małą ilość badań i tak dalej i tak dalej. Szkoda, jeśli on jest jakimś cudem niewinny, no to, ale no jakoś nie sądzę, szczerze mówiąc. Szkoda dla sportu, szkoda dla triathlonu. Miejmy nadzieję, że jak najmniej takich sytuacji będzie, ale jeśli już mają być, jeśli już są osoby, które rzeczywiście ładują, szczególnie na tym poziomie sportowym, no bo wśród age grouperów, no to wszyscy dobrze wiemy, ale nieważne, to niech po prostu ich łapią i czyszczą nam to środowisko. Nawet gdzieś widziałem jakiś taki wpis Billsa, Cody'ego Billsa, też gdzieś tam raz czy drugi z nim przegrał, czyli podobnie jak było w przypadku tego, jak on miał, Chartiera, zamiast być gdzieś drugi byłby pierwszy, zamiast być, być trzeci byłby coś tam, tak samo wtedy o tym rozmawialiśmy, co oznacza, że miałby lepsze nagrody finansowe, lepszych sponsorów i tak dalej, więc tutaj pomijając już samą kwestię moralną, etyczną i doping i przykład, jaki to daje i wszystko z tym związane, no to jest to czysta, no nie wiem, kradzież, oszustwo versus inni zawodnicy też właśnie, sponsorzy, partnerzy, e, tego typu klimaty. Gustav Iden pierwszy raz od dwóch lat wreszcie coś wygrał. No dużo miał tego pecha ten Iden. Pecha albo nie pecha, no braku formy. Przez te ostatnie dwa lata mu nie szło w zasadzie na żadnym dystansie, na igrzyska się nie zakwalifikował, na połówkach mu nie szło, pełnego nie pamiętam kiedy robił ostatniego, no ale ogólnie mu nie szło. Po tym jak wygrał wtedy w Nicei w dwudziestym drugim, no to w zasadzie nic nie wygrywał. No i wreszcie teraz wygrał Challenge Turku kilka dni temu, zrobił czas trzy trzydzieści sześć i zrobił taki komentarz: wspaniale jest znów wygrać i wejść na wyższy stopień podium. Prawie dwa lata od ostatniej wygranej. Fajna i szybka trasa tutaj w Finlandii, świetne bajkowe zakończenie. Nie dla mojego rywala. Ciągle mam wiele pracy przed Koną, ale znów prawie zaczynam wierzyć. No tak, bo on no, jedzie oczywiście na Konę walczyć w tym roku. Fajnie, że się odbudował. Mówiłem trochę o, tej jego, o tym jego mindsecie. On też trochę się wypowiadał o tym, że mu tam siada ta głowa. No ten temat nam się regularnie przewija u tych najlepszych triatlonistów. Jeśli ktoś jest taki, że ma przy dwa trzy lata, no jakby brakuje mu dobrego wyniku, no to naprawdę uważam, że to jest trudne dla nich. No przypominam, to jest ich praca i tak dalej, i tak dalej. Są zobowiązania, sponsorzy, wszystko inne. Także super, że mu się to udało. Może pozwoli mu to na te dwa i pół miesiąca przed Koną teraz się mentalnie trochę poprawić, no i na tej Konie rzeczywiście zawalczyć. Konsultacja z Marianną Hall. Słuchajcie, jak wy to oglądacie, to już od jakiegoś czasu jest odcinek na kanale z konsultacją dietetycz-, dietetyczną, przedstartową z Marianną Hall, gdzie omawiamy węgle, izo, kofeinę i dziesiątki innych tematów dookoła. Fajnie ona moim zdaniem wyszła, jest bardzo merytoryczna, bardzo wartościowa. No to są takie treści, taka wiedza, którą się normalnie zdobywa płacąc za tego typu konsultacje, ale odsłon ma na razie relatywnie mało, no bo wiadomo, długie odcinki, algorytm, ble, ble, ble. Także zachęcam was do odwiedzenia tego odcinka. Mogę też już powiedzieć, że jako że my będziemy nagrywali całą serię tego typu materiałów, gdzie one będ-, będziemy zagłębiać się już bardziej w szczegóły, po kolei właśnie tą kofeinę, węgle, jakieś poszczególne produkty, poszczególne sytuacje, które nam się zdarzają na zawodach i tak dalej, to Marianna będzie miała niedługo dobry mikrofon i dobrą kamerę i jakość tego materiału będzie analogiczna do tego, co tutaj nagrywamy, jakby też z tej drugiej strony. No i dziękuję też za cały odbiór tego odcinka, no to wymaga jednak sporo jakiejś logistyki i pracy, takie nagrywanie zdalnie, ale mam wrażenie, że Marianna bardzo dobrze w tym wypadła. Mam nadzieję, że ta seria będzie oglądana przez Was jakoś doceniona. Beli Kesir, polska sztafeta mieszana juniorów z brązowym medalem podczas Mistrzostw Europy. Pierwszy taki sukces w historii polskiego triathlonu. Sztafeta mieszana w składzie Kuba Gajda, Martyna Gajda, Jakub Suchan oraz Hanna Foltyniewicz z brązowym medalem Mistrzostw Europy na super sprincie. To jest dystans dwieście siedemdziesiąt pływania, osiem kilometrów roweru, jeden dziewięć biegu. Także mega im poszło. Mistrzami Europy zostali Francuzi z czasem jeden siedemnaście zero cztery, srebro to Włosi jeden siedemnaście dwadzieścia osiem, no i brąz, jak powiedziałem, Polacy z czasem jeden osiemnaście dwadzieścia. Także no, podium zamyka się mniej więcej w minucie. I tutaj odbyła się też w tym miejscu rywalizacja sztafet seniorskich. Wystartowało dwadzieścia zespołów, wygrali Włosi z czasem jeden czternaście piętnaście. Polska sztafeta zrobiła jeden piętnaście pięćdziesiąt trzy, była na siódmym miejscu w składzie Maciek Bruźniak, Magdalena Sudak, Michał Oliwa i Aleksandra Ferhim. Czyli mamy tutaj te mieszane, podobnie jak było na igrzyskach, dwóch facetów, dwie kobiety. I tutaj chciałem też zwrócić uwagę, że zobaczcie, to jest to, o czym już też mówiłem wiele razy i co też widzieliśmy na igrzyskach, jak małe są tutaj różnice, to się wszystko mieści na przestrzeni kilkunastu, kilkudziesięciu sekund w rejonie tego podium, nie? No, czyli jak nie załapią się ci nasi sportowcy ze sportu kwalifikowanego gdzieś tam w tej pierwszej grupie spływania, czy gdzieś tam wysoko na tym rowerze, w pierwszą grupę na tym rowerze, no to już później raczej nie ma szans, no bo te różnice są mikro. Gratulacje dla was wszystkich, oby jak najwięcej teraz po igrzyskach, po, po wyniku Roxany, oby jak najwięcej młodych ludzi do tego sportu kwalifikowanego dołączało się tym interesowało, rodzice ich tam wpychali, żeby nie było to tylko ten biegun przesunięty na ultra, czy na, czy na nasz sport age grouperski. No to są jakby takie trzy teraz nurty, tak? No ultra, duże zainteresowanie w mainstreamie i tak dalej, no nasz age grouperski i Polacy na coraz wyższym poziomie. No i ten sport kwalifikowany, który moim zdaniem rośnie, ma oczywiście swoje problemy, swoje jakieś tam sytuacje różne do rozwiązania w ramach struktur i tak dalej, i tak dalej, no ale mam wrażenie z tych ostatnich kilku lat, że jest jakieś światełko w tunelu i idzie to trochę w lepszym kierunku. Być może nawet w zimie pomęczymy trochę Filipa Szołowskiego i ogólnie Polski Związek, żeby ten temat trochę bardziej medialnie podrążyć. Jeszcze raz gratulacje dla was wszystkich, oby tak dalej. Słuchajcie, będę robił na tym kanale coś, czego jeszcze nigdy nie było. Patrzcie na razie na to. Czy wy to widzicie? <laughs> Nigdy jeszcze na tym kanale ani na swoich socialach nie zrobiłem Q and A, czyli takiej odpowiedzi na zadawane przez was pytania. Jako że w nagrodę za Ironmana już od jakiegoś czasu zaplanowałem sobie, marzyłem sobie o zbudowaniu Ironmana Hulkbustera, który ma cztery tysiące klocków.
Chyba. Tak, cztery tysiące z hakiem klocków za takiego giganta. Zbudowanie go zajmie mi pewnie minimum kilkanaście godzin. No to wymyśliłem sobie, że nagram w trakcie tego budowania Q and A z odpowiedziami na kilkanaście, nie wiem, kilkadziesiąt z waszych pytań. Tych pytań takich sensownych już na socialach trochę dostałem, pewnie koło trzydziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu. Jak wy to oglądacie, to to dopiero będzie lada dzień nagrywane. W związku z tym, jeśli macie jakieś pytania związane z pełnym, z trenowaniem moim, z Iron Resort, z tymi tematami tutaj dookoła, różnymi z kana- o kanale, to jest dobry moment na takie zadawanie, no bo nie wiem, kiedy kolejny taki Q and A w przyszłości się pojawi, jako że to jest pierwszy po iluś latach prowadzenia takich sociali. Także zachęcam do zadawania pytań. Nie obiecuję, że odpowiem na wszystkie. Część się powtarzało i tak dalej, ale nie obiecuję, że odpowiem na wszystkie, ale na pewno odpowiem na wszystkie takie najciekawsze, najbardziej interesujące. No i mam nadzieję, że ten odcinek z Q and A, jak już się pojawi, skoro będzie trwał tyle godzin, będzie nagrywany w trakcie dobrej, mam nadzieję, zabawy budowania tego zestawu, no też się będzie jakoś tam oglądał. Może to już na takie jesienne, długie zakładeczki jakieś rowerowe w jaskiniach, czy gdzie to tam trenujecie sobie najczęściej. Odkładam go, ale jest epicki, co? I w ogóle, no zobaczycie, jak będzie zbudowany, no ale on ma około sześćdziesiąt czy ponad sześćdziesiąt centymetrów, waży kilka kilo, no kurde, naprawdę wygląda sztos. Będzie se leżał tu, będzie w obrazku. Czy szykują nam się zmiany w Gdyni podczas Ironmana? No tegoroczna dziesiąta edycja była prawdopodobnie ostatnią w takiej formule. Władze po zawodach zapowiedziały, że impreza musi przejść zmiany, bo paraliżuje za bardzo ruch w mieście. Oczywiście mieszkańcy narzekali, że tutaj ulice zamknięte, to czy tamto, no to to jest raczej standard. Po drugie, gdzieś tam pewnie hotelarze i tak dalej narzekają, że dla Gdyni no to by ten termin sierpniowy, argument, że Ironman przynosi nowych turystów i tak dalej, i tak dalej jest nietrafiony, bo i tak mnóstwo tych turystów w tym czasie się znajduje. No i tutaj sprawa organizacji jakby tych zawodów była jednym z tematów poruszanych przed wyborami samorządowymi. Aleksandra Kosiorek, która została nową prezydentką miasta, zaznaczała wtedy, że wydarzenia sportowe nie mogą paraliżować miasta. Komentarza udzielił Tomasz Augustyniak, czyli wiceprezydent miasta. Autor tekstu Piotr Weltrowski zapytał o tą opinię. I teraz ten wiceprezydent powiedział tak. Tegoroczna edycja wydarzenia z pewnością była ostatnią w tej formule w Gdyni. Jego organizacja była też poprzedzona wielomiesięcznymi rozmowami i ustaleniami, które trudno było w ostatniej chwili zmieniać w związku ze zmianą władzy w mieście. No nie zazdroszczę Sport Evolution całej tej imprezy. Oczywiście Gdynia, epicka impreza, bardzo popularna. Kilka lat temu trzy cztery tysiące sumarycznie zawodników. Pełny, no który się ukazał niestety, no nie, no nie bardzo, no nie, nie okazał się być sukcesem, no bo za mało ludzi tam startowało i tak dalej. No i boryka się z jakimiś problemami ta impreza. No gdzieś tam mieli jakieś drobne wpadki, ale one nie były z mojej perspektywy jakieś takie duże, no oczywiście się zdarzyły. Bardzo duży spadek zapisów, teraz jeszcze jakieś problemy z miasta. Szczerze mówiąc, ja się nie zdziwię, jeśli Gdynia padnie z wagonika za, nie wiem, rok czy kiedyś, no bo To się może nie zapinać. Jak oni ich zmuszą do jakiejś drastycznej zmiany trasy, żeby to się nie odbywało tam w tym centrum, przy tym skwerze i tak dalej, przy tej plaży, tylko gdzieś indziej i było jeszcze mniej atrakcyjne, nie wiem, dla kibiców i tak dalej, przy jednocześnie spadku ilości zapisów, no to no wolałbym nie wykrakać tutaj, ale może się okazać, że Poznań, który jest w miarę udany, Warszawa, która jest super udana, no przejmą gdzieś tam sobie tą rolę tych, tych połóweczek w Polsce. Dodatkowo wiem, że kilka lat temu no krążyły jakieś takie ploty o Ironmanie gdzieś tam na Śląsku czy na Dolnym Śląsku, były jakieś konsultacje czy inne tam tematy, no nie, nie będę tutaj zdradzał rzeczy, które wiem z kuluarów, no ale z plotek przynajmniej krążyły takie rzeczy, no więc też bym się nie zdziwił, gdyby kiedyś, jak ta Gdynia upadnie,
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
gdyby nam się pojawił jakiś start, nie wiem, w rejonie Krakowa, coś zobaczymy. Dodatkowo mogę też powiedzieć, chociaż czekajcie, ja chyba nie zrobiłem o tym tekstu. Okej, nie przygotowałem o tym tekstu, ale powiem o tym w tym momencie. Wczoraj, osiemnastego, odbyła się połówka w Hradec Králové. Pierwsza, też organizowana zresztą przez Sport Evolution i pierwszy to jest Ironman, pierwsza połówka w Czechach. No i tam z tego, co widziałem zdjęcia, rozmawiałem z kilkoma zawodnikami, rozmawiałem tutaj z kimś od strony organizatora. Zawody bardzo udane, bardzo dużo zawodników, super atmosfera, czasy wykręcili tam fajne, także cieszę się, że to im się też tak udało i mam nadzieję, że ten sport, ten triathlon w rejonie dookoła Polski też się będzie rozwijać, już nieważne, czy to jest organizator taki czy inny, no ale jednak wielu z nas lubi jeździć na te Ironmany, także Hradec na pewno bym chciał kiedyś odwiedzić, chociaż widziałem, że trasa biegowa nie była tam wcale jakaś taka prosta. Nawet miałem opcję, żeby gdzieś tam się pojawić, no ale kolidowało to niestety, albo stety, z moim urlopem, także gratuluję dla wszystkich, którzy w Hradec powalczyli, gratulacje dla organizatorów, no może w to w kontrze do tych, zakładam, słabych newsów związanych z zapowiedzią zmian w Gdyni je słodzi wam trochę ten sierpień. Ile powinna trwać drzemka? Publikujemy dalej regularnie te teksty Biblioteki Łupa i przetłumaczyliśmy ostatnio taki tekst o tym, ile powinna trwać drzemka. U naukowców powinno być to około dwadzieścia minut, na pewno poniżej trzydziestu, albo półtorej godziny. I teraz optymalna drzemka zależy oczywiście od osoby, wielu różnych czynników, wieku, charakteru życia, harmonogramu dnia i tak dalej, i tak dalej, ale powinna być albo króciutka, tak żebyśmy nie weszli jeszcze w głębszy sen i tak dalej, albo półtora godzinna, czyli powinniśmy zaliczyć cały cykl. Z punktu widzenia statystyk, zdrowia, samopoczucia i tak dalej, no to jest taka drzemka trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt minut, no bo wejdziemy w ten głębszy sen, ale jednak nie zaliczymy jakby całego cyklu i to nasze uczucie zmęczenia może być większe. Oczywiście drzemka sama w sobie ma, czy poprawia naszą kondycję psychiczną, fizyczną, osoby, które uprawiają sport, mają lepszą znacznie regenerację i tak dalej, a osoby pracujące, jeśli są w stanie sobie pozwolić na drzemkę, no są w stanie lepiej myśleć, lepiej, bardziej się skupić, być bardziej kreatywne i tak dalej. Korzyści jest oczywiście w ogóle dużo więcej, no takich jak nastrój, jakaś czujność, spostrzegawczość i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem jak wy, no ja już od lat tych drzemek nie robię, no odkąd się Stasiu urodził, no bo po prostu nie mam kiedy, ale jak mi się zdarzy, czyli jak jesteśmy, najczęściej jak jesteśmy na jakimś obozie, czy jesteśmy na jakimś wyjeździe bez dzieci i rzeczywiście zrobię te drzemki pomiędzy treningami, no to jest niebo a ziemia. Wszystkie te statystyki mam lepsze później, H R V mam lepsze, tętno spoczynkowe mam lepsze, ogólne samopoczucie mam lepsze. Także rzeczywiście odsyłam was do tego tekstu. Możecie też w komentarzu dać znać, czy stosujecie drzemki, a jeśli stosujecie, to jakie długie. No i jestem ciekaw, jak dużo osób rzeczywiście trzyma się tego, tych dwudziestu czy trzydziestu minut. Gdzieś, nie wiem, czy to na łupie akurat było, ale gdzieś też ostatnio przeczytałem, że dobrą radą w kontekście drzemek jest też wypicie kawy zaraz przed położeniem się na taką drzemkę, no bo kawa zaczyna nam działać po jakichś dwudziestu pięciu trzydziestu minutach. Zaśniemy oczywiście, ale kawa zdąży nas wybudzić. I wtedy naturalnie ta drzemka z dwudziestu minut nie zrobi się czterdziestu czy pięćdziesięciu. Testowałem to ostatnio raz i rzeczywiście się wybudziłem bez budzika, bez zegarka. Także y, interesujące w ogóle te teksty z tej biblioteki Łupa są dla mnie mega, mega skarbnicą wiedzy. No niezmiennie z Łupa jestem zachwycony. No teraz jak jestem od trzech tygodni chory, no to widać jak byk, jak te stacje wyglądały. No dość to zabawne, że ze krztuścem pełnego zrobiłem, no ale w tych pierwszych dniach te objawy były znacznie mniejsze. No teraz jednak z takim kaszlem jak mam w tej chwili, wypluwając płuca i dusząc się i tak dalej, i tak dalej, no raczej nie byłoby tak różowo. Także miałem fuksa, że ta choroba się zaczęła cztery pięć dni przed pełnym, a nie dwa tygodnie, no bo wtedy miałbym kumulację na zawodach taką jak mam teraz. Z serii króciutkich newsów Maciej Bruździak i Magdalena Sudak mistrzami Polski na dystansie sprint teraz w weekend, także no Maciek i Magda w formie na tych krótkich dystansach, no Maciek zresztą, jak śledzicie na pewno, no miksuje to też ze średnim i tak dalej, no i z olimpijką, i ze średnim, i ze sprintem, także tutaj duża jest różnorodność na tych jego dystansach. Gratulacje, piękne wyniki, oby tak dalej. W ten weekend tych Ironmanów połówek i pełnych było tyle, że masakra. No i wyniki coraz lepsze. Polacy połamali jakieś dziewięć godzin. Gdzieś tam amatorzy zaczęli osiem godzin łamać, to jest niesamowite. Ale chcę opowiedzieć o Frankfurcie w kilku kontekstach. No odbył się Ironman Frankfurt, to były Mistrzostwa Europy i po kolei. Po pierwsze, była mega, mega mocna obsada. W ogóle też dwa tygodnie po igrzyskach Blumi sobie wystartował na pełnym, gdzie tego pełnego już od, no nie wiem, roku czy, czy ponad roku chyba nie robił, jeśli dobrze pamiętam. Po rowerze Blumi miał jakąś stratę. Nie pamiętam, który on był, chyba pod koniec pierwszej dziesiątki. Bardzo szybko gonił ich na bieganiu. Dogonił ich koło dziesiątego kilometra i to była różnica między nim a czołówką, jak śledziłem trackera, na poziomie dwudziestu czy nawet trzydziestu sekund na kilometr. To jest kosmos w tempie pełnego Ironmana. Dogonił ich koło tego dziesiątego kilometra, później już biegł do końca. W pewnym momencie wydawało się nawet, że może złamać dwa trzydzieści w maratonie. Gdzieś tam troszkę zwolnił i tak dalej. Ostatecznie pobiegł dwa trzydzieści dwa dwadzieścia dziewięć. Ja wcześniej wam mówiłem o Rodriguezie i o tym zakładzie na dwa trzydzieści. No więc zbliżamy się do tego dwa trzydzieści, co jest dodatkowo, całego Ironmana zrobił siedem dwadzieścia siedem i to jest jeden z najlepszych wyników w historii Ironmana. I teraz po pierwsze, Blumi po drodze były ujęcia i nagrali filmiki, jak jedzie do Toytoja robić dwójeczkę. Po drugie, komentatorzy mówili, kilka osób mi też mówiło, które były na miejscu, że on żygał kilka razy na tej trasie. Czyli ewidentnie miał jakieś problemy żołądkowe. I kurde, pobiec dwa trzydzieści dwa, tak drastycznie ładując Wszystkim po kolei, to jest totalny kosmos. No Blumi oczywiście, jak to Blumi, wyglądał sobie na grubszego pana misia, więc no to jest po prostu po, podwójnie epicki, jak on im wszystkim ładuje. No i to, że przez ostatni rok się przygotowywał do igrzysk, na których akurat mu jakoś super nie poszło, ale pobiegł i teraz był w stanie tak polecieć, to jest kosmos. Także gratuluję polski Blumi, gratuluję prawdziwemu Blumiemu. Niesamowite. Jeszcze dodatkowo te siedem dwadzieścia siedem, zobaczcie, dopiero co było Breaking siedem, mówiliśmy wśród kobiet o Breaking osiem. My się zbliżamy, no wiadomo, to jeszcze jest kawałek, ale zbliżamy się do siedmiu godzin na sucho, a nie w tym kosmicznym drafcie, w tym wszystkim. To jest nieprawdopodobne. Jakiś czas temu się wszyscy jarali, jak ktoś tam z prosu złamie osiem godzin, teraz age grouperzy łamią już osiem godzin. To jest totalny kosmos, jak ten postęp technologiczny się też przenosi na nas age grouperów, co widać też na innych, na zawodach innych, ym, różnych lokalnych, ale też na tych wszystkich dużych Ironmanach. Drugi temat z Frankfurtu. Kacper STĘPNIAK z fenomenalnym wynikiem w takiej stawce zakończył wyścig na siódmym miejscu z czasem siedem trzydzieści osiem. Jest to nieoficjalny rekord Polski, nazwijmy to, na pełnym. Poprzedni najlepszy wynik miał Robert Wilkowiecki w Cozumel trzy lata temu z czasem siedem czterdzieści dwa. Kacper dodatkowo miał jakieś problemy na rowerze. On jechał w drugiej grupie, gonili tą pierwszą grupę. Kamila regularnie nam tam wrzucała update'y i tak dalej, jak mu idzie. Było widać, że on tą, tą drugą grupę cały czas prowadził i nagle coś tam się stało i zgubiła go ta grupa, wsadziła mu tam realnie kilka minut. Wychodzi na to, że miał jakieś problemy mechaniczne. Na bieganiu był chyba koło dziewiątego albo dziesiątego miejsca i rzeczywiście do tego siódmego kilka osób tam wyprzedził. Czyli nie wiem, ile mu te problemy mechaniczne zajęły i czy to też później spowodowało, że jechał wolniej z jakiego powodu i tak dalej, no ale przyjmijmy, że stracił na tym kilka minut, czyli można by założyć, że gdyby nie te kilka minut, no to nie wiem, skończyłby siedem trzydzieści trzy, siedem trzydzieści pięć, coś w tych okolicach i to naprawdę, to po pierwsze jest kosmiczny czas, a po drugie, no jest kosmicznie blisko do tego zwycięzcy, nie? No Blumi zrobił siedem dwadzieścia siedem, także gratulacje dla Kacpra, to jest fenomenalny wynik. Oczywiście siódme, dla kogoś, kto się może nie znać, no to nie brzmi jakoś epicko, ale siedem trzydzieści osiem przy problemach technicznych, tak blisko Blumiego, w takiej obsadzie, chapeau bas, wynik fenomenalny. Bardzo blisko też był po pływaniu i później na rowerze niestety już nie jakoś tak idealnie Tomek Szala. Wynik też zrobił świetny, bo zabrakło mu dwadzieścia pięć sekund do ośmiu godzin, co też pokazuje, że ten dzień był dość szybki, no bo on zrobił, słuchajcie, osiem godzin dwadzieścia pięć sekund i był na trzydziestym miejscu Open. Sam Long był gdzieś tam dwudziesty drugi z czasem siedem pięćdziesiąt jeden. I wychodzi, że Long na Konew nie poleci. Gratulacje dla Kacpra, fenomenalny wynik, oby tak dalej. No i trzeci temat to jest Robert Wilkowiecki. No niestety znowu ma D N F-a. I teraz y, trochę mnie też osób pyta, czemu, gdzie, co, jak. To jest któryś D N F z rzędu, chyba trzeci albo nawet czwarty, nie pamiętam teraz z głowy. Ja mam nadzieję, że rozmawiałem zresztą z Markiem na ten temat, być może się coś takiego pojawi. Wiem, że y, Te D N F-y miały różne przyczyny i tak dalej. Nie chcę tutaj o tym mówić, no bo nie moje miejsce, żebym ja o tym mówił. Ja życzę sobie, czy nam jako środowisku, żeby Robert z Markiem w jakiś odpowiedni dla nich sposób opowiedzieli o tym, jakby jakie są plany na Konę i tak dalej, i tak dalej. I z punktu widzenia, oczywiście mamy taką sytuację, że o dziwo mało ma Robert hejterów, nikt zbytnio mu tam nie wypisuje, nie wbija jakichś szpilek i tak dalej, i tak dalej. I dobrze. Z punktu widzenia, czy moje przesłanie do Roberta, pogadam sobie z nim o tym też, no mam nadzieję, że nie wpływa to jakoś tobie na głowę, że no, nie wiem, no ciężko mi sobie wyobrazić kilka takich nieudanych startów, nie? Z różnych, nieważne jakich powodów, ale jednak jest jakoś nieudanych. Liczę na to, że rzeczywiście na Konie pokażesz wszystkim, na co cię stać. A teraz jakoś wyjaśnicie, znaczy nie musicie oczywiście, nie? No to jest wasza sprawa, czy twoja sprawa, Robert, czy komuś zamierzasz coś wyjaśnić, czy nie wyjaśnić, bo najważniejsze jest to, jak twój mindset będzie wyglądał, jak ty to przeprocesujesz z psychologiem sportowym, jak ty to będziesz miał ułożone w głowie i wszystkie te decyzje były, zakładam, uzasadnione. Ale myślę, że pomogłoby to też, jeśli community triatlonowe dowie się troszkę więcej o zapleczu, takich kuluarach, bo jak jest dobrze, o tym informujemy, mówimy o tym, co, gdzie, jak się udało, no to myślę, że nawet bardziej wartościowe jest mówienie o tym, jak jest źle, jest też z tego jakaś lekcja, można z tego wyciągnąć też jakieś wnioski i tak dalej, i tak dalej. Także tego nam sobie jako środowisku życzę, Robertowi życzę mocnej głowy, bo zakładam, że to na pewno nie jest lekkie. No i całego je, całemu teamowi Roberta dookoła życzę powodzenia na tych ostatnich miesiącach przygotowań do Kony. No i teraz niezmiennie na Konie, przy tych kilku Polakach, którzy będą się tam ścigać, no a szczególnie tutaj rywalizacji Roberta z Kacprem możemy mieć, przypuszczam, fajne emocje. Daniela Ryf. No kurde, smutny to jest dla mnie news. Coraz więcej tych naszych legend z ostatnich lat triatlonowych odchodzi z triathlonu z różnych powodów. Daniela zapowiadała, że odejdzie po Nicei, po Mistrzostwach Świata w tym roku, no ale chyba, znaczy nie chyba, no wszystko wskazuje, że na pewno kontuzja przyspieszyła trochę tą decyzję. Ona miała robić tą Niceę, miała jeszcze startować w jakichś wyścigach T sto. No niestety zaczął się jej kilka miesięcy temu ból. Wrzuciła dzisiaj czy wczoraj na YouTube'a filmik, w którym opowiada, że tam diagnozowali, myśleli, że to kość ogonowa, ostatecznie okazało się, że to jest zapalenie na końcu rdzenia kręgowego. Opowiada tam o tym, jak próbowała trenować i tak dalej. W każdym razie no, podjęła decyzję o tym, że no jednak w Nicei nie wystartuje, czyli jakby odwiesza buty na kołek, no i raczej to jest jej koniec kariery w ściganiu się takim pro. Oczywiście powiedziała też, że nie zamierza rezygnować ze sportu dalej, czeka ją masa projektów, no pewnie podobnie jak Kienle, Frodeno i tak dalej, no oni teraz bardzo aktywnie działają w różnych projektach dookoła triathlonu i super, ale nadszedł też czas, żeby cieszyć się bardziej życiem. Z niecierpliwością czekam na kolejny rozdział, nawet jak odpuszczenie boli. No to jest na pewno dla niej bardzo trudna decyzja, szczególnie na tak gigantycznym poziomie sportowym. Powiedziała też, że będę w Nicei na uboczu, aby świętować triathlon z wami wszystkimi. Dziękuję moim fanom za całą miłość, doping i wsparcie, które czułam przez całą moją karierę. Na zawsze zapamiętam tę szaloną podróż. No strasznie to jest dla mnie przykre. Śledziłem tą jej karierę przez te ostatnie kilka lat, nawet jeśli ona nie jest aż tak medialna jak, nie wiem, Sandersik, nie, czy ktoś. No ale miejmy nadzieję, że jeszcze dużo nam tym triatlonie da, mimo że to nie będzie ściganie na tym topowym poziomie. Kończymy. Dobra, na koniec dostałem mocny atak kaszlu, także mam nadzieję, że Karol to wyciął, żebyście się z obrzydzenia nie pożygali. Słuchajcie, dzięki, że obejrzeliście do końca. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, może coś gdzieś udostępnijcie, żeby nam to pomogło w zasięgach. Wrzucajcie pytania do Q and A, a jeśli chcecie, żebym wam na nie odpowiedział. Dzięki bardzo jeszcze raz. Pozdrowionka. See you later.